Hej. Tu pan Jan Narrator i czytam, coś Siatko mnie napisał. Dobry dzień Państwu. Piszę to dosłownie kilka minut po obejrzeniu dwa nowych odcinków Świata według Kiepskich. I tak. Lud się zdecydował, bym nagrał. Więc ową nagrywam. I powiem moją recenzję z pierwszego wrażenia. Więc tak czekałem na ten moment długi, długi czas po zapowiedzi. Czyli nowy sezon Kiepskich. Był dziś, kiedy to piszę, 27 października Anno Domini 2029. I Polsat postanowił wyemitować dwa pierwsze odcinki 34 serii, czyli Człowiek Nietoperz i Jaszczurze Oko, w odwrotnej kolejności. I są to odcinki ostatnie albo jedne z ostatnich nagranych z maestro nieżyjącymi Ryszardem Kotysem i panem Gnatowskim. Więc włączyłem Polsata o 24 i zacząłem oglądać Jaszczurze Oko, a oto moja opinia, więc tak. Odcinek zaczyna się ciekawie, bo od rozmowy w telewizorze, którą jakby inaczej ogląda Ferdas. W rozmowie występuje oczywiście król drugoplanowych roli, pan Dracz i pani dziennikarka od zawsze. I tam mówią o reptilianach i tak dalej i zapomniałem dodać, że przedtem jeszcze zanim obejrzał Ferdas z Halinką Polsata, to spotkał Boczka w kiblu, który jasne, że nielegalnie się wypróżnial. Ale dodatkowo Ferdka zaintrygowało, że miał ze sobą jaszczurzy ogon. Ferdek po obejrzeniu TV, gdzie wypowiedział się, jak wyglądają reptilianie od brytyjskiego naukowca, połączył kropki i stwierdził, że Boczek to reptyl. Kończąc przydługi wstęp, przez resztę odcinka Ferdek ma coś w rodzaju paranoi na punkcie reptyli. I z kim nie gadał, czy to z księdzem, czy z prezesem, czy z padziocłami. To każdy go wyśmiewał za jego opinię. Z wyjątkiem oczywiście filozofa Badury. Odcinek był całkiem ciekawy do momentu zakończenia, gdzie Ferdek podczas spoczynku jest budzony przez jaszczurskie łapy. Ferdek wstaje i idzie do piwnicy, gdzie dostaje jakby halucynacji i każda postać praktycznie w tym odcinku nagle rozmawia sobie i Ferdek widzi ich jako reptyli. I w sumie tak się kończy odcinek. Strasznie słabe zakończenie. Moim zdaniem koncept na odcinek fajny, bo lubię takie detektywistyczne odcinki ŚWK jak NP Genialny Czulk. Lecz tutaj było strasznie niemrawe zakończenie, nie podobało się mi. Odcinek nie był tragiczny. Ale dam mu jednak tylko 6 na 10. Teraz przechodzimy do drugiego odcinka, a owy nazywa się Człowiek Nietoperz. I tutaj odcinek zaczyna się od tego, że narzeczony Marioli, Oskar, ma misję, gdzie ma przygotować specjalny eliksir, który pozwoli ludzkości na echolokację.
Jednak w trakcie w czoło gryzie go nietoperz i nasz Oskarek z Twittera ewoluuje w Batmana, tak. Na serio, i zaczyna w dzień spać, a w nocy robić rzeczy i ratować ludzi i ich rzeczy od bandziorów. Przez co Mariolka się na niego obraża. W międzyczasie na złomowisku czy tam na śmieciowisku Ferdek spotyka się z Badurą i jego kolegami. Rozmawiają jak zawsze i w ten niczym Filip z Konopi, który budował w zbożu będąc skrzypkiem na dachu prawie jak ksiądz Robak z strzelbą na niedźwiedzia wychodzi Kopernik, niedoszły wybranek serca Mariolki oddaje książkę, która pożyczył od filozofa Badury o nazwie coś w stylu jak nie dać pomiatać sobą i mówi, że w końcu zostanie człowiekiem z jajem. I jest już końcówka, gdzie każdy już wie, że Oskar to Batman, to nagle do domu Kiepskich puka Joker, a właściwie to pewny siebie Kopernik wbija i robi zemstę i porywa jako zakładników wszystkich mieszkańców kamienicy z dupy i zawiązuje ich sznurem. W ten kiedy mieszkańcy kamienicy błagają o przebaczenie, na białym koniu przylatuje Batman i harata się z Jokerem, aż Ferdek po prośbie Mariolki daje im po kieliszku wódki i koniec, bo się pogodzili. Szczerze? Dziwny odcinek. Nie podobał mi się, nie był śmieszny, tak siedziałem przed telewizorem z taką miną na zero. Nie podobał mi się ten odcinek. Wiele mówić o nim nie można, daję 3 na 10. Teraz mowa końcowa. Uważam, że powrót na razie na minus. Pierwsze dwa odcinki bardzo słabe. I zanim przyjdą osoby i powiedzą no słabe jak wszystkie nowe odcinki, to uwaga. Powiem niepopularną opinię. Ja wolę nowe odcinki od starych. Po prostu stare są za głupie i bardzo powtarzające się schematy. Nowe od około 20 serii to złoto. Niestety od momentu zmniejszenia ilości paździocha w serialu. Uważam, że potencjał jest, ale te odcinki nie wyszły zupełnie. To tyle. Długa recenzja. Napiszcie, co wy sądzicie o powrocie Kiepskich. Tymczasem się odmeldowuję. Ahoj. Czytał pan Jan.